Przywództwo mężczyzny w relacji nie polega na posiadaniu kontroli nad kobietą i mówieniu jej, co powinna, a czego nie powinna robić. Nie polega na ojcowaniu swojej partnerce. To nie o takie przywództwo chodzi. Abyś mógł pełnić rolę przywódcy w relacji, musisz zostać najpierw przywódcą dla samego siebie. Musisz opanować samego siebie, czyli stawić czoła swojej impulsywności, zazdrości, władczości, obrazie, krytykanctwu, opiniotwórczości i wszystkim pokusom, które odciągają cię od tego, aby zostać stabilnym mężczyzną. Musisz stawić także czoła tej części siebie, którą ignorujesz i tłumisz w lęku przed byciem słabym. Musisz poznać siebie, uszanować siebie, uznać swoje niedoskonałości i zacząć pracę nad tymi, które przeszkadzają ci w budowaniu relacji. Musisz bardzo często zbudować siebie na nowo. Po co tyle fatygi, pytasz? Po to, aby cieszyć się życiem w relacji, która daje ci pełnię szczęścia. Przytulam. Iwona Kulwicka, Miłość po czterdziestce.